Dzień dobry kochani, witam Was bardzo, bardzo serdecznie. Zapraszam na kolejny odcinek na moim kanale. Dzisiaj mamy kolejny kalendarz adwentowy i to jest kalendarz adwentowy Chupa Chups. Zaraz zobaczymy, co się w środku znajduje. Ja ten kalendarz, kochani, kupiłam w Netto. Byłam po prostu na zakupach, zobaczyłam i pomyślałam, ciekawa sprawa, wypróbuję. I zapłaciłam za ten kalendarz, kochani, 8,99 euro. Także myślę, że cena jest jak najbardziej w porządku. A jeżeli chodzi o zawartość, zobaczcie, przypomniały mi się moje lata młodości, że tak powiem. <laughs> Jak kupowaliśmy sobie wcześniej właśnie takie lizaczki. W niektórych z tych lizaków były nawet gumy do żucia, jeżeli dobrze pamiętam. Chyba tak, bo tutaj bubble. Wygląda mi to na gumę do żucia, także jestem bardzo ciekawa, co tutaj się w tym kalendarzu znajduje. No i otwierajmy, zaczynajmy i otwierajmy. Gdzie tutaj zacząć? Zaraz potrzebuję nożyczki, żeby tutaj to troszkę tą folię przeciąć. Ten kalendarz jest jeszcze w folię zapakowany. No i zobaczmy. Otwieramy i patrzymy. Co tu mamy? Ale pachnie! Ojej! Otworzyłam folię i już pachnie tak słodko. No pachnie słodyczami po prostu. Zobaczmy, gdzie tu jest jedynka, kochani. Zaczynamy od numerka 1. Jest tu. I zobaczmy, gdzie tutaj się to wszystko otwiera. Ach, to jest takie duże okienko. Gdzie tutaj się to otwiera? Tu. A, tu się otwiera. Ok, to zobaczmy. I tu mamy lizaczek, czyli zaczynamy od lizaczka. Zaczynamy od lizaczka. I co to jest? Karamel? Coś tutaj jest z karamel napisane. Nie wiem, widzę truskawki, ale no nie wiem, zobaczymy. Spróbuję, to będę wiedziała, jaki to jest smak. Odkładamy na bok. Numerek 2. Gdzie tutaj mamy dwójeczkę? Trójeczkę już oczywiście widzę. I różne inne, ale dwójki nie widać. 12 jest, 24, 21. Tu nie ma, tu jest 6, 5 i 22 i tak dalej. Ale gdzie tu mamy dwójeczkę? Trójkę widzę już oczywiście też i czwórkę, ale nie ma dwójki.
No nie widzę, naprawdę. A jest, jest, tutaj schowana. No zobaczcie, gdzie ta dwójeczka tu jest schowana. Dobra, zaraz koło jedynki, ale schowana. Co tu mamy ciekawego? Co to jest? Wygląda na taki smoczek. <laughs> Wygląda na coś takiego. Ok, trójeczka. Trójeczka jest na górze. Zobaczmy. Co to jest? Center Shock. O, te znam, kochani. Wiem, moje dzieci kiedyś uwielbiały te Center Shocks, ale one są okropnie kwaśne. Jeżeli o mnie chodzi, to nie jest taki mój smak, ale bardzo, bardzo kwaśne są. Numerek 4. To jest taka guma do żucia, coś w tym rodzaju, taki cukierek guma do żucia i bardzo, bardzo kwaśna. 4. Zobaczmy tu. A jest kolejny lizak. No. Dam radę wyjąć? Dam. Tak to tu wygląda. Widzę wiśnie i widzę Big Bubble, czyli to musi być z gumą do żucia. To musiałby być lizak z gumą do żucia. A jest też większy od tego innego lizaka. Zobaczcie. Trochę większy, także może być, że w środku jest guma do żucia. Numer 5. Gdzie tu mamy piąteczkę? Tu mamy piąteczkę. Zobaczmy. I tu jest również taki Center Shock, czyli okrutnie kwaśne. Dalej, numer 6 jest zaraz tu na dole, czyli mikołajkowe okienko. Ach, i tu jest inny lizak. Aj, znam te lizaki. To są lizak gwizdek, no, na to się mówi. Lizak gwizdek, że można na nim sobie pogwizdać. <laughs> Pamiętam, pamiętam te lizaki. Dalej, numer 7. Tu jest siódemka. Zobaczmy, również taki Center Shock, czyli również takie okrutnie kwaśne coś. Normalnie aż na samą myśl o tym to mi się wszystko ściska. 7, 8. Co tu mamy? A, to jest również jakaś taka żelka. Wygląda jak taki smoczek. Ok. Dalej. Numer 9 jest tu. Również lizak.
Tym razem cola. Lizak cola o smaku Coca-Coli. Ok. Dalej, numer 10. A czyżbym ja trójkę zapomniała? Ja widzę, że to jest numer 3. To co ja otworzyłam wcześniej? Zapomniałam o trójce. No okej, to otworzę teraz. I tu mamy Center Shock. Znowu takie kwaśne coś. Okej, czyli poszłam od razu po dwójce do czwórki, jak widać. I zapomniałam o trójce. No okej, ale mamy. Dalej. Tu było 8, tu jest teraz 9. A, było już również. I dziesiąteczka. Tu jest dziesiąteczka. O, a to jest co? Jakieś takie dropsiki? Czy co to jest? Tak to wygląda, jakby to jakieś takie dropsy były małe. Dobra, to 11. Tu jest kolejny lizak i tym razem o smaku jabłka. Tym razem o smaku jabłka. Ok. To kolejne okienko to będzie 12. O, i to są gumy do żucia. Gumy do żucia o smaku truskawkowym. 6 takich gum jest tutaj w tym opakowaniu. Dobrze, to 13. I tu są również takie dropsiki, cukierki, dropsiki. Dalej numer 14. Gdzie tu mamy 14? Tu jest 17, 7 było, 15 widzę. I teraz potrzebujemy 14. A tu mamy na górze. A okej. I tu jest również coś takiego. To są jakieś takie właśnie żelki. Przypuszczam, że kwaśne, bo mają tutaj taki cukier, coś takiego, taką mieszankę pewnie cukru i kwasku cytrynowego. Przypuszczam, że są kwaśne. Dobrze, dalej numer 15 mamy tu. I również jakieś takie cukiereczki, dropsiki. Dalej 16. Również Center Shock. 17. Tu jest 17. Kolejny lizak. I co to będzie za smak? Również jabłko.
O smaku jabłka, nawet po polsku napisane. O smaku jabłka. 18. Tu mamy 18, takie małe okienko, czyli również coś takiego. Dalej numer 19 jest tu. Lizak. O i również o smaku truskawki. Również po polsku jest napisane. O smaku truskawki. Dalej 20. Kolejny lizak. I również o smaku coli. No popatrzcie. <laughs> Od razu mi się polski napis tutaj pokazuje. O smaku coli. Dalej, dalej, dalej. 21 jest tu. I to są również takie jakieś cukiereczki, dropsiki. I 22. Tu jest 22. Również to samo. 23. Gdzie tu mamy 23? 24 widzę, a 23 jest tu na górze. Ach, okej, czyli ja przedtem, kochani, zamiast trójki, trójka jest tu, otworzyłam 23, bo mi się tutaj przewidziało, jak widać. No okej, czyli 23 już było i teraz 24 i to musi być 24, myślę. A, okej. Również coś takiego. Myślałam, że może w 24 będzie coś specjalnego, coś większego, ale również taka kwasota. No dobrze, zobaczmy szybciutko, czy ja tu naprawdę wszystkie okienka pootwierałam. Myślę, że jednak tak. Że już niczego więcej nie przeoczyłam. Myślę, że tak. Że tu jest już wszystko otwarte. I trójka też. I tu również. I tu jest też otwarte, też, i też, i tu też. I tu mamy szóstkę na dole. Także wszystkie okienka są otwarte. To zobaczmy jeszcze szybciutko, jak to tutaj wygląda z tym całym. Ile mamy tych lizaczków? 1, 2, 3, 4, 5, 6 i 7 lizaków. Ósmy lizak taki gwizdek. Potem mamy tu coś takiego. Mamy te kwasotki.
Mamy coś takiego i mamy jeszcze coś takiego. Tak to wygląda. Taki mamy kalendarz. 2, 4, 6, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24. Dokładnie 24 produkty. Tak to wygląda. <laughs> Byłam ciekawa na ten kalendarz, kochani. Otworzyliśmy go wspólnie. Napiszcie mi w komentarzach, jaka jest Wasza opinia na ten temat. Co myślicie? Czy pamiętacie te słodycze z Waszego dzieciństwa jeszcze? A ja na dzisiaj żegnam się z Wami. Pozdrawiam Was bardzo serdecznie. Zapraszam Was oczywiście na kolejne odcinki. I do następnego razu, kochani. Pa, pa!